Witam Państwa w szóstej części serii o przedmiotach i rzeczach użyteczności takiej codziennej. Dzisiaj mam do przedstawienia samochodziki zwane resorkami czy resorówkami. Modele w różnych skalach, no różnych producentów. I tak tutaj mamy pierwszy rząd takich ciężarówek i osobowych, takich rajdowych. Tutaj takie mieszane. Tu już skala taka większa. O, ten to już jest największy. Tu seria Papamobile. To już takie amerykańskie, rajdowe, jakieś transportowe, terenowe, tiry takie, ciągniki, wyścigówki. No, w różnym stanie są. Niektóre są jakoś doprowadzone do stanu takiego możliwego. Niektóre są nowe, a niektóre wyglądają nowo, chociaż mają już dobre 30 parę lat. Także w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę, za oglądanie i zapraszam do kolejnych nowych, starych przedmiotów czy tam używalności i do poprzednich odcinków, co było nagrywane. Na razie tyle, do zobaczenia i usłyszenia.